Okej, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak już mówiłem, idziemy sobie do kopalni. I mam w planach, bo generalnie raczej bym teraz długo posiedział w tej kopalni, żeby po prostu każdy dzień to był odcinek w kopalni mimo wszystko, bo po prostu potem będzie coraz więcej tych odcinków i nie wiem, na przykład 5 dni bym spędził w kopalni, to 5, to by było znowu potem 5 po prostu dni jako jeden odcinek i to by się mogło przedłużyć i tak dalej, także wiecie, o co chodzi. Także no, co dzisiaj priorytetyzuję? No to przede wszystkim lapis lazuli, <clears throat> węgiel też. No i jak zwykle po prostu diamenty, nie? Jakby nie było, bo diamenty to po prostu zawsze trzeba. To jest brązowa owca, to jest brązowa owca. A właśnie, i w sumie w końcu jesteśmy na teksturpaku tym, który już jakby dawno mówiłem, czyli John Smith. I często na nim kopałem. Pamiętam, że grałem na nim przez długi bardzo czas, zanim te teksturpaki do PvP wszelkiego rodzaju poznałem. <clears throat> Lepsze jest to, że grałem właśnie na serwerze nesteria.pl, to był tam serwer frakcji. Właśnie na tym serwerku sobie grałem na tym teksturpaku. Okej, i na tym skończyłem, więc tutaj sobie pokopiemy dalej przed siebie. Jest problem, bo nie mam węgla. O, jest węgiel! Jest ciemno jak... nie wiem, jest węgiel. Juhu. Dlaczego tu jest tyle redstone'a? I jest lapis. I jest żelazo. I było złoto. O, złoto, kolejne. <laughs> Wow. Dobra, no to generalnie przykopałem trochę tego, mało surowców zdobyłem, ale to było koniec tego odcinka. I po prostu kopiemy dalej w kolejnym. Nie.